Przez tą chatę śpię mniej? Tak, zdecydowanie. Ja to... W ogóle ostatnio jest tak, nie wiem, chodzę se nago. Widzę, że tam się zdarzyła jakaś masturbacja i się boję. Ja już mam takie... Przez to, że jakieś dziwki podchodzą mi pod bramę, nie? A ja tu mam okno. To na przykład jak idę tutaj do łazienki, to tak nawet <laughs> kurwa mać, poczekaj. Albo się boję, że ktoś mi zaraz dronem będzie latał przed tym.
Pozdrowisz Krystiana?
Ale zaraz jutro mają już być montowane zasłony. Wydaje mi się, że przez te zasłony, jak już będę miał zasłony, to będę spał dłużej, bo no nie będzie mi świecić z rana, nie? Czemu chodzę nago tam? No bo kurwa, no jestem w swoim pokoju, ja to... Dalej nie mam gaci. No bo po co mi gacie, skoro nie trzeba nosić?
Any racuchy ona twit hat.
Normalnie spodenki i tyle.
Bruchet.